Szwagieresku, jestem w Warszawie, to na Starym Mieście, tutaj, nie wiem, czy to jest szkole, czy to szkoła, jest to jest taki piknik, tutaj sobie, piknik tutaj urządzam, o tak widzisz, sobie piknik urządzam sobie, siedzę, bo nigdzie nie byłem, byłem tam, usiadłem tam, a, byłem w Szwagierku o, w restauracji Magdy Eswerowej. Byłem tam w środku, widziałem jak tam, ale tam pięknie jest w środku, no pięknie, ładnie w środku, ale sceny, no to lepiej Szwagierku nie mówić, bo siostra do mnie dzwoniła. Nie właśnie, bo ja ze siostrą rozmawiałem, nie Szwagieresku, nie właśnie, no. I o piwku też wiem, bo siostra mi mówiła, nie, bo siostra dzwoniła do mnie prędzej, nie, Szwagieresku, no i także, no. I byłem u Magdy Eswer tam w środku, pięknie jest, ładnie, tam jest kilka tych pomieszczeń, ale sceny to są wyborowe. To lepiej jest nie mówić, od trzydziestu, od dwudziestu, od do, tak do, do stu, do stu, gdzieś tak, gdzieś to zmysł po prostu. Sceny rzeczywiście są wyborowe. Chciałem wejść do e, tego, e, do Zamku Królewskiego, ale ulgowy czterdzieści złotych, akurat nie miałem pieniędzy, no i nie udało mi się, nie weszłem. Chciałem zrobić jakiś piknik tam, potem tam usiąść tam, gdzie są te takie lokale, tam takie, te tam na, tutaj niżej, tam koło tej fontanny, tam gdzie niby tam, gdzie mieli te kino wodne pokazać i tak dalej. No to usiadłem tam, tutaj lokala, no to mnie tam wyprosili, kazali mi opuścić, no bo no, no, jak, no ten gość, jak, jak nie jestem ich klientem, no tak jak się nie jest, nie jest imś klientem, no to no to niestety, no to, no to wypadło i tyle, no i kazał gościu mi opuścić pomieszczenie. Musiałem, ale znalazłem tutaj tego i w końcu mi się udało jakiś ten piknik zrobić. No i tak się ze Szwagieresku. No mam nadzieję, że uda mi się jeszcze dzisiaj wrócić do, do Pruszkowa, a nie, no dopiero jutro rano, no bo zaraz mam nadzieję, postaram się tego, a, a jakby nie dał rady dzisiaj, no to jakoś zdołam już tak w Warszawie z, już gdzieś jakoś tak przenocować i jutro rano wrócę i zacznę się zapakowanie, nie? Przygotowanie się do Bogatyni Szwagieresku. A piwko z sobą Szwagierku wypiję, nie martw się. Piwko z sobą na pewno wypiję. O tym pamiętam, żeby piwko z sobą wypić. Także jest na pożegnanie, to takie będzie pożegnanie, wypijcie piwka. No, z, i sy tobie, i sy coś jeszcze. Razem wypijemy piwko. Ja, ty, siostra i tak, takie ostatnie pożegnanie, tak z Bogatynią. O, zrobimy takie właśnie Szwagieresku. No tak, coś to pozdrawiam z tej strony, z Warszawy, właśnie ze Starego Miasta. O, tu tak wygląda, o.
Widzisz, o tak wygląda, o tak jak jest, o tu jest taki budyneczek, o tak wygląda, nie no, no i to jest na Starym Mieście, no a tu taki jest tego, no z tego, no jak coś po kiedesku, no to albo do dzisiaj do Wistorka Agnie, to do juterka, a jutro takie pożegnalne zrobimy te piwko sobie pijemy i tak dalej. A w poniedziałek, no wiadomo, no pojadę, no to już nie będziemy się widzieli, nie? No bo to już będę w Bogatyni, nawet zadzwonię y, tego, tego stamtąd, nawet że dojechałem cały zdrów, no. Na piknik może załapię się w następnym roku, jak do, no właśnie, z po no. Osa, co, kurde, no z tej osy jest tutaj, kurde się i tego, no i z po no. No jaka uparta, te osy to są tak uparte, że normalnie, no uparła się, nie chce sobie odlecieć w ogóle. No jeszcze taki uparty os, to ja nie widziałem, kurko ona. No, ca, no jest cały czas tutaj jest, no jaka uparta osa, no i później nie daje za wygrane, kurde. No, no, są, osy są na gorsze. No się uprą, to jest katastrofa, kurde. Znajdzie się taka, kurde, normalnie tragedia, kurde. No nie można sobie pikniku zrobić. Osa, sio, skok. Ta za mnie będzie atakowała, no kurde. Nie mam... No trzeba jej pozwolić, bo będzie mnie atakować, kurko ona. No więc po kiedesku, tak coś. A do się do juterka z po kiedesku, teraz zrobimy takie ostatnie pożegnanie. To pozdrawiam, to jest Tomy, yy, Słagier, Grzesiu. No. To jest Tomy. Makam, to jest to z Warszawy. No.